Dobra, to jest dobra rola. Witam serdecznie, kolejny odcinek z Among Us. Like, sub, serwer, Discord, pisze, chcecie z nami pograć. Jestem w tym momencie najlepszą rolą pod słońcem. Witam, witam. Dobra. Idziemy robić taski. Ona O! Szazulec, dobra, no i dobra, no i Szazulec jest czyściutki. Bardzo dobrze, bardzo ładnie. I to mi się bardzo dobrze podoba. Tutaj mamy obok siebie Reginald, co podobno robi taski, więc jak coś to nie. No oj, nie, jednak nie udało, nie użyła abilitki, więc jest czyściutki. Dobra, fajnie. Mi się bardzo to podoba. Dobra, chodźmy teraz do elektryka, zrobić sobie światełka. Bardzo mi się to podoba, dobra. Tutaj kot, Jezu, jakie dużo osób tu jest. Tylko żeby mój szazulec nie umarł, to by było... To by... O! Przypominam o tym, że w linku w opisie jest serwer Discord, na którym gramy często w różne gry, takie jak Among Us czy Project Winter. Serdecznie polecamy, a my wracamy do odcinka.
Nie, Krzysiek!
Nie wierzę w to. Nie Dobra.
Ja i to, ja to ja.
Nie, Krzysztof!
Dobra.
No nie.
Dobra, nie wierzę w to, co się stało.
Dwóch Krzysztofów nie żyje.
Michelos, mógłbym ja na chwilę przyjąć pałeczkę, bo wiem, kto zabił tego, Masnego.
Dobra, to dalej.
Kot, jak się zabijało?
O? Ja piję, no.
Wcale nie tak, że zabiłeś dwa razy Masnego. Po tym jak ktoś, aby
O. Te...
ktoś, kto wiem, kto jest altruistą, wskrzesił dwa <laughs> Masnego, goniłem Masnego, żebyś go nie zabił, zgubiłem Masnego, po czym ty go znowu zabijasz.
Mówię o sobie jak coś.
O!
Ciało jest w górnej deko. Prawdopodobnie to była albo Drakalis, albo właśnie kocik.
I to, ja to ja.
To było ogólnie dziwne, bo wybiegłam do drugiej górnej dekontaminacji zrobić kabelki i chciałam wyjść, ale drzwi się otworzyły i wtedy zauważyłam tego report i dwie osoby przeze mnie przybiegły.
Aha, no.
Wiecie, co się mówi, wiecie, co się mówi, kiedy wyrzucamy kota?
A i ten.
Miał, miał.
Co?
Kot do wora, a wór do jeziora.
T
Miał.
i o
Lat.
Zgadzam się.
i to ja pierdolę.
A jeszcze potem wyskoczyłeś kot z Wenta.
I te, ma ece masz po to na mnie.
Więc. Nie, nie mam na ciebie egzę. Mam raz to potwierdzi, bo sam jest altruistą.
Masz.
O, sprzedaję ziomka.
Nie, to brzmi akurat jak tam.
Sprzedaję ziomka.
To akurat brzmi jak prawdziwe.
Nie, no ja to skipnę.
Według mnie.
Dobra, strzelaj kot.
Czuję to. A nie ja pierdolę. I nie, czy umarł.
Olga, co ty tak się cicho zachowujesz?
Jestem Michelos i to to
Co mam mówić?
Takie sneaky piki, no.
Ale co ja mam mówić? Jezu!
Nie wiem, no cokolwiek.
Spokojnie, Olga.
Ja Ale ja nic
Nikt cię nie oskarża jeszcze.
Spokojnie.
nie wiem, ale chodzi o to, że ja nic nie wiem, a co ty mówisz, że ja siedzę cicho?
Oj.
Aha.
No wiesz, ja też
Ej, Nestim, pamiętasz jak...
To ty.
ale
Ej, Nestim.
Nie, to happy.
Nestim.
Ja happy, to nie to ochotę.
No. Pamiętasz jak byłeś jesterem, a ja byłem prosekutorem?
Tak.
I byliśmy loversami?
Okej. Oznaczyłbym Olgę w sumie, ewentualnie Drakalis, bo jednak coś mi się tu nie podoba. To czekaj, to może weźmy, poszukajmy, nie na Steama, nie na Steama, tylko sobie, nie Leave, tylko sobie poszukajmy, mam Lasa powiedzmy, o. O. Znaczy, dobra, Mamlas to też zły wybór, nieważne. Okej, czyli Mamlas ten nie ma Dispersa. Dobra.
Ciało jest w storage'u.
No dobra, czyli da się...
Jest pewna osoba, która ma w tym momencie czas na przyznanie się. Wtedy tej osoby nie wyrzucę.
Dobra, to może to... Może tak, to czy ten kill był na wencie albo gdzieś obok wenta?
Na wejściu był.
Na wejściu.
Tak, tak
Aha.
Na drzwiach jak.
równo z drzwiami bym powiedział nawet.
No.
No dobra.
Dobra, zaraz cię sprzedam osoba, jeśli się sama nie przyznasz, a lepiej się samemu przyznać honorowo.
Znaczy...
No dobra, to ja.
O.
Nie, to nie ty.
Dobra, to byłem ja.
Nie, to nie Regi. To nie Szazulec.
Szarzulec, no właśnie.
To nie Szazulec.
Czekaj, ale jak to ja? Teraz...
To nie Szazulec, to nie Szazulec.
No, wybiegam od laba w stronę storage'a, a do laba...
To jest dziki egze, to jest dziki egze.
Nie, poczekaj. A do laba wbiega Szarzulec. Tłumacz się.
Ej, ej, jak coś na Steam to był Ventkill.
Ale nie, akurat Szazulec to nie jest na Steam.
Taki trochę dziwny był.
Jak coś to Szazulec, Mamlas to nie są.
No ale nie, no w sensie... Okej, jakby ja nie mówię, że od razu oskarżam.
Ja się mogę potwierdzić tobie. Następnej. A nie, nie, przepraszam, jednak się nie mogę. No tak, nie mogę.
A.
Ja wiem, co chciałeś zrobić.
Dobra, zaufaj Michelosowi, zaufaj Michelosowi.
Mogę go potwierdzić.
Na Steam.
Na słowo honoru. Na słowo skauta.
No dobra.
Jak coś to był Ventkill. Ktoś wszedł z storage'a, zabił i zwentował.
Przepraszam bardzo, ale ja mam pytanie.
Storage'u.
Dlaczego żadna z osób, które są płci pięknej, nie odzywa się?
Bo nie mam pojęcia, co się wydarzyło.
No bo to płeć piękna. <laughs> Nie wiem, no.
No właśnie.
W ogóle ta osoba mogła nie zwentować, tylko
No jest płeć silna i płeć piękna.
Mocne.
zabić przed tym disperserem i się po prostu
No właśnie.
A to też.
teleportować.
Ale i tak, to i tak nie mamy
Jeszcze przed dispersem, jak spojrzałem w Vitalsy, to nie było żadnego ciała.
Okej.
Znaczy...
No chyba że osoba zabiła i dała dispersa.
Ale patrzcie, całą rundę się żadna z dziewczyn nie odzywa.
Ale raczej to
Ale akurat to prawda, że...
Nie no,
No bo co mamy
Całą grę w sumie.
No ale po co się odzywać, skoro nic nie wiemy?
mówić, Nestim?
No ja pierdzielę.
Ale to akurat prawda, że z dwie kobiety tutaj są złe. Co najmniej.
No właśnie.
Aha.
No jak to nie jestem ja, to nie jest Mama, to nie jest Szazulec.
Tego Drakalis mi się wydaje tą najbardziej dobrą.
To zostaje Nestim, Olga, Leaf i Drakalis. No to, you know, dwie zapewne.
A ty niemiły jesteś.
Nie no, jest większe prawdopodobieństwo, że to wy jesteście.
No nie.
Nie, raczej.
No Mamlas tego nie mógł zrobić. Nestim nie wiadomo, Szazulec nie, no to jednak płeć piękna. To się trzeba pozbyć jednej z nich. Tylko której? Bo Leaf mogła mnie zabić, to może Drakalis. No, Drakalis bardziej, no. No, co tam Drakalis? No. Dobra, ciekawe. O, coś używa. Tylko gdzie? Tylko, dobra, gdzie ono jest? To już cię zabijemy, dobra. Znalazłem ciało przed wejściem do laba.
Okej, już wszystko wiadome. Nie zrobiła tego Olga w tej rundzie.
Właśnie, w tej rundzie.
Olga była na... A gdzie było ciało? Gdzie było ciało?
Przed labem.
No to nie, nie miała jak to zrobić Olga.
Ej, Szazulec?
Tak?
Tak?
Z czego Drakalis była czysta.
No? Ale tak?
Co byś chciał ode mnie?
Informacje dotyczące, czy sądzisz, że ktoś jest zły.
Nie, ale jeżeli jesteś impostorem, to proszę we mnie nie strzelać.
Ogółem
Okej, czyli nie, dobra, no to dobra, nieważne.
Szazulec tego nie zabił. Na pewno.
Za dwuleciutkę.
No nie, <laughs> mam las, możemy potwierdzić. <laughs>
Generalnie Olga Wend była podstawiona bacznej obserwacji przez moją osobę.
No Szazulec tego nie zabił, jestem pewny.
Było to obok Weaponsów. I stała aż do świateł, stała w miejscu. Nawet nie na tasku, ale stała. Więc nie mogła tego zabić. Nie mógł być też to bait raczej.
To jest jeszcze fakt,
Nie wydaje mi się.
mam jeszcze tego immovabla, ale skoro... Ja potwierdzam to z ciebie, Nestim, bo widziałam ciebie tam 2-2 i mam na sens, że mówi prawdę. Liv wątpię, a Michelos to często self-reportuje aż, także...
Czyli zostaje ja, Michelos i Liv.
Mamlas jest na 100% czysty.
No czyli zostaje Michelos i Liv.
Z tego co widzę właśnie, to... No bo Michelos często też self-reportuje. Z tego co widziałam.
A wiadomo może jakiego mamy impostora?
Właśnie nie wiadomo.
Okej.
Nie, Mamlas mi się wydaje takim giciorem, takim... No nie wiem, no nie gada nic takiego fałszywego, nie ma go nigdy blisko ciała, nie ma żadnych podejrzeń. Według mnie Mamlas jest git. Szażulec domyślam się, że jest git. Ja i Olga byliśmy pod baczną obserwacją, więc albo Michelos, albo Śnieżasta. Ja obstawiam Śnieżastą.
zagłosuję na Michelosa. Ja Michelosa obstawiam.
Wierzę. Michelos, to twój wybór. No niestety. Hunter.
Dobra, Nestim. No, ja teraz rządzę, ja teraz wymyślam, kto jest do wygłosowania. To teraz mów mi, co chcesz, abym...
To Nestim jest do wygłosowania.
Nestim, co chcesz? Jakie masz argumenty, że ty jesteś impostorem?
Ja zawsze jestem impostorem. A pamiętasz kaczki? Pamiętasz kaczki? No właśnie. I jak to się skończyło? Byłeś w brzuchu pelikana.
Leaf, a ty? Jakie masz argumenty?
Ja argumenty mam takie, że byłam podejrzewana. Tak się w ogóle mówi, what the hell?
Tylko przeze mnie, wiesz dlaczego? Bo chciałem zrzucić podejrzenia, żeby nie było podejrzeń na mnie. Wniosek jest według mnie prosty.
Szczerze daję na Steama.
Nie wydaje ci się podejrzane, że...
Daj na Leaf, bo to jest szybki, dobrze!
Wszystko to Bo ciebie kocham.
Crewmateci wygrywają.
No wszystko to cię kocham.
To tak dziwnie zabrzmiało.
Ej, lepiej było już skipować.
Ja powiem tyle.
Tak dziwnie zabrzmiało.
Nie to, że to
Lepiej już było skipować. Lepiej już było skipować.
Co? No ja też sobie posiedzę, no. No siema panowie. O. Leaf nie żyje. Wszyscy. Jezu, jak wszyscy tam będzimy.
Szczerze.
Skąd ty żeś tam się wziął?
Kurczę.
Pomyśl.
Dobra. No wiem, że znaczy mógłby to, możesz być albo Szajem, albo Escapista.
Powiem ci tylko tyle, Fitrop był transporterem. I kurna się postanowił ze mną
Ale tam, ale Fitropa tam nie było, chyba że ma Szaja.
No.
Ja mam pytanie, to było
chyba Szaje, chyba Fitrop był Szajem.
Mam pytanie, to było po Teusza.
No i dużo osób.
Nie zdaje mi.
Dobra, może tak. Nestim, Notsus, ja...
O, kopkę, na taczę.
Dobra, Dużo, dużo, bardzo dużo osób.
na taczę.
Jak to pisze kropkę?
Wiesz co, Stachu, ja nie chcę cię tutaj tak bardzo obwiniać, ale ja tu czuję escapistę.
Ogólnie te osoby, które ze mną były na Vitalsach, nie mogły zabić, co ze mną pobiegły.
Rozumiesz?
Znaczy, wiem, ja ci nie chcę oskarżać, tylko ja tak mogę przewidywać, bo stałem tam sam, <laughs> nikogo nie było.
No ja rozumiem, że Wiem, o co ci chodzi, ale chodzi o to, że Fitrop oczywiście postanowił, że się ze mną zabawi tym swoim transporterem i mnie oczywiście dwa razy postanowił przerzucić na ten reaktor.
To pijecie.
Tylko że on nie żyje.
Opo to było.
No to już nie moja wina, że nie żyje.
A nie, no to Liwo albo ty, Stachu, jesteście transporterem, to już się wyjaśnię ci, że to nie jest.
Transporterem ja nie jestem, bo
Transporterem. Ja wam to przedstawiłem, że Fitrop był transporterem i postanowił mną zabawić.
Ja napiszę, to natacie.
A, Wampir Miner! O, wampirów mamy.
<laughs> Nie zdaje mi się. Znaczy, mógłby być, ale nie wiem.
To opy to było po to piraty i Marej.
Bo jest, nie wiem jaka jest...
Dobra.
Czekaj, poczekaj, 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 Stachu.
Ja mira.
Teraz to jest pytanie kluczowe. Czy byłeś z kimś przed transportem?
No i tyle było.
Przed transportem. A co to zmieni? To znaczy... Nie wiem.
To, że jeżeli Sfitrop się z tobą transportował, to mógł zginąć od razu po transporcie. Bo ciało jest bardzo krótkie, jak ty zgłosiłeś.
Nie wiem, może się z Mamlasem mijałem? Nie pamiętam dokładnie z kim.
Ale co tam ja...
No jak
Nie.
To jest...
byłeś, no to jak byłeś sam, no to jest skipista. Albo jesteś...
Znaczy... No nie wiem, chyba albo Mamlas, albo nie wiem, ktoś o jasnym skinie. Tyle wiem na pewno.
Poczekaj.
Nie wiadomo.
Stachu, byłeś w ogóle w labie w tej rundzie?
Nie, nie byłem w labie.
A no to prawdopodobnie jest escapist, no bo to poczekaj, no bo przecież...
No jest, no jest.
No bo to, no bo tylko kot, no bo kot napisał tylko wampira i minera.
Czemu niby?
Ty nie byłeś w labie i chyba i tylko jeszcze jedna osoba, no i tyle.
Tak.
Kurde, dobrze idzie.
Ale ja wam mówię.
Dobra, już dajmy dla crewmate'ów, wygrajmy, niech będzie. O, trzy osoby nie żyją.
Mamlas, co to...
Suicide.
Prawdopodobnie... Aha.
Patrz, zauważ, że to jest 13 sekund temu. Stachu.
Aha.
Pytanie?
Aha, bo on popełnił suicide, dobra. Nie, ale to nadal.
No.
Dobra, bo jest idzie dispers, idę naprawić reaktor
13 sekund temu.
Dobra, ale to zabił to escapista.
i widzę...
I to był Leaf chyba w labie.
No.
Nie, to nie, to...
Ja już nie rozumiem tej rundy.
Może tak.
Czekaj, jeszcze raz. Kto nie był w labie? Bo skoro kot napisał, że tam był wampir i miner, to znaczy, że drugi wampir gdzieś się kręcił poza labem.
O kurde belka.
Ej, to by się zgadzało wtedy, że jak Fitrop mnie transportnął, to wtedy by się...
Albo, słuchajcie, albo drugi wampir jeszcze wtedy nie był ten kliknięty.
Ej, to posłuchajcie, Nestim, posłuchaj. To wtedy by się zgadzało, że jak ja zostałem transportnięty, to Fitrop został zabity przez tego typa, co się ze mną transportnął. W sensie, że ja zostałem transportnięty na lewy reaktor, tak?
Takie...
I Fitrop został do kogoś transportnięty i to musiał być wampir, który go zabił.
Takie pytanie, takie jedno malutsie. Czy któryś z panów tu ma szaja? Jest na pewno?
Nie.
Nie.
Ale to jest bardzo kluczowa.
Czyli Stachu jest escapistą.
Nie.
No to nie, no fajnie.
Okej.
W sensie, bo Livo coś tam mówił w poprzedniej rundzie, że albo jest escapistą, albo ma szaja, bo on się pojawił znikąd.
No to mogę powiedzieć tylko jedno.
Nie, Fitrop miał szaja.
Szazulec czysty.
Wy jesteście... Fitrop miał szaja, sam to powiedział Liwo, ponieważ widział, że ja zostałem transportnięty na lewy reaktor. I ponieważ Fitrop był transporterem. Jeżeli mamy imitatora, to to mógłby nawet się teraz opowiedzieć.
Dobra, tylko słuchajcie, bo pamiętajcie, że mamy escapistę, może się najpierw skupmy na escapiście, bo może wampir jeszcze nie
No.
Nie,
wybrał.
Jest.
nie wiemy, że na pewno mamy escapista, wiemy, że na pewno mamy minera. I mamy wampirów.
Znaczy to też.
A, dobra, przepraszam.
Ale to było jeszcze pod ten, może kurde, pytanie, co się stało z Nocussem? Dobra, głosuję na Stacha za tego escapista, za tego escapista tu.
No Jezusie. Do czemu? Ja na mam lasa, bo mi się wydaje, że on jest tym minerem.
To na Stacha, to na Stacha.
Ej, Szazulec, weź na Stacha.
Dobra, ja nie wierzę w was.
Możesz wierzyć.
Snitchem byłem.
Bywa.
U.
O.
Bywa, bywa. Bywa też tak w życiu. To... Dobra. Dobra, Szazulec. Wiem, że jesteś zły. I to tylko ty musisz zabić. Tylko ty musisz zabić, no. Dawaj, dawaj. Szazulec. Dobra. Jak nie chcesz, to nie. Jak nie chcesz, to ja sobie idę. Ale wiedz, że ty masz kogoś zabić. Nie mnie. Nie mnie, nie mnie. Dobra. Jest. Dobra, jest.
Go. Let's go.
Nie na
Kurna, mogę strzelać na Steama wampira.
Jest, Zabiliśmy się nawzajem.
Wow.
Szaulec, sorry, mogę strzelać na wampira.
I na haka na impostorze to
Ej,
Ej, ja na początku.
na